Idźcie i ogłoście moim braciom, niech idą do Galilei. W niebie i na ziemi, idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody. Oto ja jestem z wami przez wszystkie dni. Panie, dzięki Ci, Alleluja. Panie, dzięki Ci, Alleluja. Panie, dzięki Ci, Alleluja. Panie, dzięki Ci, Alleluja. On z mądrości niebiosa uczynił, bo na wieki Jego wielka miłość. On utwierdził ziemię nad wodami.
Na początku będziemy się modlili do Ducha Świętego.
O Panie, ześlij Twego Ducha.
Mam na imię Aleksandra, mam jeszcze 22 lata przez parę miesięcy. Mieszkam tutaj w Piasecznie z moimi rodzicami i dwoma starszymi braćmi. To tak tytułem przedstawienia się. Naprawdę On jest dawcą życia, że On to moje życie prowadzi, że też On mnie powołuje. On to życie we mnie tchnął i też ma prawo mnie powołać do siebie, kiedy będzie miał życzenie. Pan Bóg mnie odnalazł na tym, można powiedzieć, na samym dnie. Właśnie poprzez Kościół, który się objawił w braciach. Że On mnie kocha, że jest dla mnie dobry, że chce też mojego zbawienia, że też umarł i zmartwychwstał dla mnie, nie dla mojego sąsiada, mojej koleżanki z pracy, ze szkoły, ale dla mnie.
Radujcie się sprawiedliwi w Panu, świętym przystoi uwielbienie.
Ja mam na imię Andrzej, moja małżonka Agata. Mamy 5 dzieci, nie ma najstarszego syna dzisiaj z nami. Jest Zuzia, Julia, Daniel i ten, trudno go okiełznać, Franek.
Bądź grzeczny, nie przeszkadzaj tacie. Pan Bóg jest łaskawy. Dzisiaj widzieliście, co było do południa z tym deszczem. Ja myślę, że będzie łaskawy do końca, że trzyma to na postronku te chmury. W tym mieście, można powiedzieć, przeżyłem różne rzeczy. Po ludzku dobre i po ludzku nieprzyjemne i złe. Pan Bóg jest Bogiem rzeczy niemożliwych. Jak ja mówię dzisiaj, że nie ma. Dzisiaj może być początek wszystkiego, wszystkiego dobrego. Początek wyjścia z najgorszego syfu, dna beznadziei. Kiedy wydaje się, że już przed tobą nic. Nie, to wtedy w tym miejscu właśnie jest Pan Bóg. Tam możesz Go spotkać. By być miłosiernym dla drugiego. W tym świecie, który jest tak niemiłosierny, żeby być miłosiernym.
Po 18 latach mogę powiedzieć dopiero w pełni, że swojego męża kocham tak naprawdę. Prowadził z domu mojego, którego mnie prowadził. Po to nas połączył, żebyśmy właśnie byli teraz na tym miejscu, w którym jesteśmy i doświadczali Jego chwały.
Tyś najpiękniejszy spośród synów Adama, spośród synów Adama.
To, co tutaj robimy czwartą niedzielę wielkanocną, znaczy już czwartą z kolei naszą, w tym miejscu, <clears throat> to dajemy świadectwo prawdy. Prawdę, którą przeżywamy, którą wyznajemy, ale ona nie pochodzi od nas. Pochodzi od Boga. I to, co chcę mówić, również nie jest mądrością, jest mądrością krzyża. Kogo chcesz ocalić? Barabasza czy Jezusa? Kto jest ci dzisiaj bliższy? Kiedy przychodzi niesprawiedliwość do ciebie, co uważasz? Nie opierać się złu, czy walczyć z nim? Tutaj rzeczywiście objawiła się prawdziwa miłość. Miłość Boga do swojego Syna. Ta miłość, która jest prawdą, że On nie gorszy się nami, naszym grzechem. I że On jest gotowy nam przebaczać. Również przebaczać te błędy, których sobie nie uświadamiamy. Tę prawdę, jedyną prawdą jest miłość do końca. Miłość w wymiarze krzyża. Ta, która zbawia, która ocala życie.
Jeśli słyszysz jakiś podmuch z nieba, jakiś wicher.
Jezus powiedział: tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Dzisiaj żyjemy w takim świecie, który mówi bardzo dużo o miłości. Ludzie bardzo często mówią o miłości, żądają znaków miłości, bo ta miłość, ta wiara daje życie wieczne.
I to jest wszystko. I to jest aż tyle, albo tylko tyle. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Alleluja, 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 alleluja. Jego dzieła, chwalcie go wzniosły majestat.